Hej, jubilacie. Nic dziwnego, że nie słyszysz. Masz nową taśmę? Star Lord. A pan Straszny Wzrok to kto?
On nie ma imienia, to jeździec kosmosu. I nie straszny, bo fajny.
Twój kosmojeździec ma pełno roboty. To niezły czad!
Już nikt nie mówi czat, mamo.
<laughs> Co?
Mamo! Teraz już nikt nie mówi czat.
O, no, prócz mamy. Może sprawdźmy, czy są bilety na ich występ.
Serio?
Mhm. Nie wyglądam, ale za młodu nieźle czułam rocka. Gdy z twoim ojcem leżeliśmy na masce wozu, grali nam Black Sabbath.
Lubiłaś Black Sabbath?
Mówiłam, nie taka lama ta mama. O, patrzyliśmy w gwiazdy, a on opowiadał mi o podróżach.
Mamo?
Chcesz ciasta, co?
Ta, zaraz wstanę.
Mówiłeś to kwadrans temu. Lepiej się pośpiesz, bo zjem je bez pomocy.
<laughs> No chyba nie.
Chyba tak?
No chyba nie.
Chyba tak.
Hej, nie włosy.
O! Peter! Rozmawialiśmy o rozrzucaniu zabawek.
To nie zabawka, a ruchomy model.
Już prędzej ruchoma mina. Będzie sześć stóp! Strzeż się!
Ale on nawet... Ech, nieważne.
Aż trzynaście lat. No spójrz. Kiedy minęło?
Zaraz wstanę, spokojnie.
Jasne.
O stary, nie mogę się doczekać, aż w nią zagram. Może Andy by ją kupił za kasę z rozwożenia gazet. Kiedyś będzie wart setki dolców. Muszę pobić rekord Janie, bo trochę wstyd. Trzy naturalne zgony z rzędu w ostatniej grze. Świetny ze mnie Bart. Ale byłby sztos pojechać takim świetlnym motocyklem. Mm. Nie do wiary, że to mam. Maideni dali świetny koncert.
Palce wciąż mam zdrętwiałe od oznaczania stron. Wiem, że nie tak powinno się grać, ale dość mam już tego ciągłego umierania. Można by w sumie ściągnąć naklejki i ponaklejać je we właściwe miejsca. Film był w miarę, ale ścieżka dźwiękowa kopała tyłek. Wal te home runy, George, a na bank trafisz do Galerii Sław. Niezłe wariactwo, że ta cała rozpierducha zaczęła się od niewielkiego błędu. Muszę wzmocnić trochę palce.
Dawaj.
Jasny gwint, Drax. Znowu mi robisz to samo. Weź, skończ.
Strefa zastrzeżona jest blisko.
Ile czasu minęło?
Ponad piętnaście tysięcy trzysta tyknięć.
Bardzo dokładne dane.
Zdrajczyni jest gotowa do misji. Chcę, żebyś stawił się w kokpicie.
Gamora jest po naszej stronie, Drax.
Wychował ją mój wróg. To morderczyni i zdrajczyni. Nie ufam jej.
Więc spróbuj. W końcu jesteśmy drużyną.
Niczego nie obiecuję.
Majcie, ile tam zalega sprzętu.
Jestem Groot.
Hej, to nielegalne tylko jeśli korpus nas tam przyłapie, a nie sądzę.
Wiesz, Groot słusznie się stresuje. Korpusowcy to nie jest byle co.
Jestem Groot.
Nie no, tylko ja nie kulę ogona przed galaktyczną gliniarnią?
Oni nas zjadają liczebnie.
Ale rozumy też pozjadali, ha!
Jestem Groot.
By dorwać mój statek, trzeba geniuszu.
Chyba mój!
Kto to mówił? Quill?
Jestem Groot.
Nie, bo chyba słyszałem... A, mniejsza.
Rocket! Czemu cała ta podłoga jest w kablach od paneli?
To jest w trakcie.
Ah.
O, Quill, jesteś! Pogadaj z Grootem, bo martwi się odsiadką. <laughs> Ja nie mierzę sił na zamiary, bo tak w ogóle to mało mierzę.
Jestem Groot.
Co się martwisz, krzak? Toż zastrzeżona jest wielka. Nikt nawet nie zwącha, że tam zajrzeliśmy.
Stawiam, że za jedną kontraksjańską noc o tej wizycie w strefie dowie się cały kwadrant.
He, niby będą mnie słuchać ze słynną panną Imbryczek za barem?
Nie będzie żadnych rozmów o imbryczku.
Uuu, czyli zabolało.
Nieźle.
Hmm, ta chwila ciszy przypomniała mi legendarne oblężenie Seknarfu siedem.
O nie.
Niesie wieść, iż jejmość Hellbender dziesięć księżyców mknęła bez tchu wśród gwiazd na grzbiecie rogatej bestii, a gdy przybyła...
Gdy przybyła, zrobiła wy...
Rocket, spoko bajery.
Mówię im tupacze i hałas tak się kojarzy. Jeżeli damy radę i dotrzemy na koordynaty bez dziur, wystarczy je rozstawić, a wtedy maleństwa szybko ściągną nam potworka. <laughs>
Ale jak to w ogóle działa? Zaczyna tupać, pipać i przytupuje się potwór?
E, bardziej robi ła, ła, ła!
O na hale, Rocket!
Wystarczy już tego harmidru!
I wtedy potwór żwawo wyskakuje z norki.
Jesteś tego pewien?
Ej, dane to mam od twojej wtyki.
Ale moja wtyczka jest niezawodna. Te koordynaty na bank wiodą do stwora równie cennego, co nieuchwytnego.
Tyle, że niestety nijak go nie opisują.
Ale pamiętasz, że jest nieuchwytny?
Bez różnicy, jak bydle wygląda. Jeśli ma uszy, to spokojna głowa. Moje tupacze wpędzą go prosto w nasze łapy.
Hej, Groot, miałeś wjechać na jakąś dziuplę na urdze.
Jestem Groot.
Ale jak to jej nie odpowiedziałeś? Zauważ ty, Flurwiu, że jesteśmy spłukani.
Jestem Groot.
Co? Czekaj. To co za dziuplę?
Gamora?
Tu, na górze!
Hej, to moje miejsce.
O, było wysiadywać?
Ale ja strategizowałem.
Ach,
Wlecieć do strefy to jedno, złapać to monstrum to drugie.
racja.
Przegapiłem coś?
W sumie nic, prócz podejrzliwych zerknięć Draxa. Jak już skończyłeś strategizowanie, to nie krępuj się i zasiądź, zaraz lecimy.
Idźże z Morgatem!
E, gdzie mnie z Morgatem?
Jestem Groot.
Morgat to coś uprzejmego? Ech, katatiańskie zwyczaje przerastają mój łeb.
Ejże, wielki wódz nam uciekł. Możecie go tu odesłać?
Peterze Quillu, zabójczyni wciąż kala twe miano.
Uuu, ostra akcja!
A nie.
Drax! <laughs> Co do Gamory!
To konieczne teraz? Szykuję swe ciało do bitwy.
A, <laughs> ale wiesz, że my potwora mamy schwytać, tak? Nie, że zabić.
Rzecz jasna, lecz podejrzewam, że nie ulegnie bez walki.
Luzuj muskułę, Lady Hellbender nie kupi zbyt obitego towaru.
Z całych sił będę dążył do utrzymania integralności bestii.
No!
Nasz Milano. Silnik zbierany spod pięciu czy coś szemranych lat.
Rocket! Oddałeś te układy dokowania, co je wtedy brałeś z koordynacyjnej?
Tak zrobię, jak je zrekonfiguruję!
Żebyś nam ich gdzieś nie opchnął.
Abym zarobił, chyba w pysk! To taka tanizna, że nie spięły dwóch magnetyzowanych złącz.
W porządku, stary?
Jestem Groot.
Wiesz, że cię nie rozumiem, Groot. Ale założę, że powiedziałeś właśnie coś bardzo miłego i przemyślanego.
Jestem Groot.
Co powiedziało drzewo?
Nie wiem. Groot serio musi zapanować nad tą dżunglą. Yeah!
<laughs> Tak! Pamiętacie tamtego gościa od dealu z nadajnikami? Bo jeszcze potem <laughs> nachyla się do mnie i pyta, no to po co
Ci są te cosie.
Jestem Groot. Ha!
Ta, już wam zaraz szpachluję statek na dyskotekę.
Już można? Po wkroczeniu w to pole nie będzie już odwrotu.
Twoje szemrane kody rozpracują te ich... No, to jedziemy! Rocket, Groot, Drax, do mnie! Wchodzimy!
Mamy jeszcze kilka tyków przed intermisją.
Następną?
Nowa resetuje sieć ochronną co jeden obrót. Musimy wejść i wyjść, póki nasz kod działa albo utkniemy.
Jeśli poczekamy na reset, będziemy mieli na to cały obrót. Wow.
No, a czemu sieć nadal działa? Mieliśmy wchodzić.
Kontakty zabójczyni są, jak widać, równie godne zaufania, co ona sama.
Prawie się spłukaliśmy, żeby dostać te kody. Nie mów mi, że są złe.
Wyluzuj, zostało kilka tyków przed następną intermisją.
Sieć jest już po resecie. Wbij sekwencję, Peter. zero cztery pięć jeden.
Tyle? Szyfr na cztery?
Podejrzane! Ta prostota zabezpieczeń nie licuje z korpusem Nowa.
Nie jest tak prosto. Ten kod działa tylko dziś dla tego statku.
A, kumam. Gamorowe szyfry to bardziej takie szyfroklucze stworzone, by integrować koordynaty temporalne z kodem seryjnym naszego...
Gotowe! I do środka.
Niesamowite.
Nie miałem pojęcia, że po wojnie zostało aż tyle szpeju.
Chitauri nie przesadzali ze wstrzemięźliwością, zwłaszcza z Thanosem na czele.
To już chyba wszystko niegroźne, no bo Nowa mieli dwanaście lat na uprzątnięcie przydużych bomb, nie?
Za to cię lubię, Quill. Tyś taka lelija. O, mam tyle cudownych i koszmarnych pomysłów na ten sprzęt.
Skup się, Gryzoniu. Nie przybyliśmy tutaj na szaber.
Bo co? Systemom bojowym Milano przyda się przeróbka. No i to dobry grosz.
Dla seknarwskiej królowej monstrów nasza bestia jest cenniejsza od pokątnie zdobytego złomu.
Wow!
O, zdradliwa miejscówka.
Potwora brak, ale walec przed nami wygląda jak statek kopalnia, o który chodziło kumplowi Petera.
Kumplowi.
Ech, tymczasowemu. I prędko zobaczycie potwora, jak rozstawimy roketowe wabiki.
No, flurwa! Groot i Quill w gotowości. Rusza banda Rocketa.
Wciąż nie pojmuję, czemu mam tkwić z zabójczynią na pokładzie.
Och, no bo jesteś częścią zielonej bandy.
Przypisałeś mnie tam przed nadaniem tej nazwy. I nie jestem zielony. To morski.
Morski? Co? Jak chcemy wmanewrować stwora w to kosmowiertło, stawiamy tupacze po dwóch stronach. Dwie strony, dwie bandy.
I dwa kilosy lotu luzem. Nie usiądziemy tu statkiem, musicie skakać.
Teraz my. Dawaj, Groot.
Spokojnie! Stawiamy tupacze i spotkamy się po środku. Potem złapiemy bestię. Razem!
W porządku.
Tupacz jeden siedzi.
Spotkanie w punkcie X.
Gamoro! Opiekuj się moją małą.
To statek, Peter, nie dziecko.
O, o, da kto wiarę?
Jestem Groot.
Co? Różowy glut? To ichnia nanożywica, tak aby ten cały Majdan wojny im nie odleciał.
Jestem Groot.
My nie wiemy, jak to wygląda. Flirty Quilla na kontrakcji nie doszły do aż takich rezultatów.
Będzie wyglądać bardzo dochodowo.
Jestem Groot.
Nie, całkiem niegroźna. A teraz może mniej o toksycznym glucie, a więcej o tym fajowym, bojowym śmieciu, który...
Wizor działa!
Pewnie, że tak. Sprawdziłem go zaraz przed akcją.
Czy sprawdziłem było w cudzysłowie?
Co? Nie.
Dziwna rzecz, nie napotkałem wśród tych wraków żadnych ciał.
Pewnie je atomizowało, kiedy ich statki szły papatki. Albo wchłonęła je żywica, co by wyjaśniało jej rozrost. Uuu, a może zamknięta atmosfera przyspiesza rozkład i został już sam pył.
Po tej misji przyjdzie mi się szorować aż do drugiej warstwy.